Witajcie widzowie w naszym cośrodowym, międzyrajdowym spotkaniu. Zacznę od zaproszenia Was, tych, którzy jeszcze nie widzieli, na test Renault Clio piątej generacji po liftingu, który opublikowałem w minioną sobotę. Clio to kapitalny samochód, a test jakoś niespecjalnie się kliknął. Moja żona twierdzi, że to dlatego, że to babskie auto, ale to wcale nie jest babskie auto. Clio to jest absolutnie uniwersalny samochód, jak chodzi o, o, uni-, o unisex, tak to się mówi, prawda? No ale przede wszystkim Clio jest autem kapitalnym, bardzo dopracowanym, świetnie jeżdżącym mimo, no niestety, trzycylindrowego silnika. No i mnie się po prostu ten samochód bardzo spodobał. Zawsze był na czołówce mojej listy samochodów w segmencie B obok Yarisa, nawet może ciut za Yarisem, a w tej chwili, biorąc pod uwagę nowego Yarisa i nowe Clio, zdecydowanie poszedłbym w Clio, bo jest po prostu <laughs> większe. No ale mniejsza o to, zapraszam Was na ten test. Natomiast zapraszam Was też już teraz na następną sobotę, najbliższą sobotę, kiedy to opublikuję wywiad z Miko Marczykiem. Miko udzielił mi wywiadu, w którym rozmawiamy o sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli o minionym sezonie, o tym jak było, ale też o niektórych aspektach kolejnego sezonu. Wywiadu tego Miko udzielił mi podczas spotkania Trzy Pokolenia Rajdowe. O, tu mam nawet jeszcze naklejkę z tego spotkania Trzy Pokolenia Rajdowe, które grupa Rozdziele zorganizowała w Żegocinie, czyli miejscowości w Małopolsce takiej dość mocno z rajdami związanej, związanej. Na spotkaniu był, y, między innymi właśnie Miko z Szymonem, ale przede wszystkim był pan Sobiesław Zasada i Maciek Wisławski. Maciek, którego jako mojego wielkiego idola po trzydziestu latach kibicowania w końcu miałem okazję poznać osobiście. Natomiast pan Sobiesław nieco spóźnił się na spotkanie, ale absolutnie skradł cały show, opowiadając anegdoty z czasów swoich największych rajdowych lat. Między innymi opowiadając o tym, jak został kierowcą fabrycznym Steyr-Puch. Absolutnie niesamowita historia. To spotkanie było na żywo transmitowane przez Motowizję, więc pewnie będzie też powtarzane w Motowizji. Jeśli ktoś z Was ma taką możliwość, a nie widział go wcześniej, to też na nie serdecznie zapraszam, też je serdecznie polecam obejrzeć. A teraz już przechodzimy do spraw bieżących. Choć znowu trochę cofamy się w czasie, bo informacja, od której zaczynamy, pojawiła się w środę poprzednią, już po opublikowaniu mojego vloga dopiero ją poznałem. Mianowicie Andreas Mikkelsen zapewnił sobie starty w samochodzie Rally jeden w Hyundaiu. I ja jestem absolutnie tym zszokowany. I teraz, kiedy już powiedzmy jest to faktem, no to może w końcu powiem to, chociaż wydaje mi się, że to już jest tajemnica Poliszynela, już wszyscy o tym wiedzą. Mikkelsen, rozstając się z Hyundaiem poprzednio, w czasach jeszcze samochodów W R C, zaprzągł swoich prawników, bo Hyundai chciał mu dać częściowy sezon po niezbyt dobrym pierwszym sezonie, niby był zakontraktowany na dwa. Hyundai chciał go troszeczkę usadzić, jeszcze Andrea Adamo wtedy rządził. Mikkelsen się na to absolutnie nie zgodził, wyciągnął prawników, jakieś umowy, kontrakty, no i prze-, przemęczył cały drugi sezon w Hyundaiu, zapewne będąc już wyraźnie per noga traktowany, jak chodzi o nowe części i tak dalej. Nie osiągnął nic wielkiego, no bo jeśli próbujesz z nami walczyć, no sorry, jesteśmy więksi, jesteśmy producentem. No takie myślę było założenie. No i też tym zachowaniem właśnie zepsuł trochę krwi Hyundaiowi, ale też zepsuł swoją opinię, po której to ponoć miał nigdy więcej nie być zaangażowany przez zespół fabryczny. To jest plotka, ja tego nie usłyszałem od Andreasa, ani od nikogo z Hyundai'a. Po prostu dowiedziałem się tego gdzieś w którymś momencie, na którymś rajdzie już kilka lat temu. Co potem jeszcze podkreśliło moją niechęć do Andreasa, to to, jak narzekał wielokrotnie na Kajetana i na strategiczne, mądre podejście do walki o tytuły w kategorii W R C dwa, W R C trzy czy teraz W R C dwa Challenger. Bardzo takie nieprzyjemne komentarze sprawiają, że dla polskich kibiców nie jest, a przynajmniej nie powinien to moim zdaniem być jakiś szczególnie sympatyczny gość. Chociaż z drugiej strony no, uśmiech ma taki niby czarujący, ale też słyszałem od kibiców, że podejść do niego po autograf czy po zdjęcie też nie zawsze jest najłatwiej. Ja mam tu troszeczkę inną perspektywę, bo ja mam łatwiejszy dostęp do tych zawodników, kiedy jestem jako media na rajdzie, więc ciężko jest mi się wypowiadać, ale kiedy jeszcze chodziłem jako kibic, chcąc czasem zrobić zdjęcia, to takim absolutnie najbardziej niesympatycznym kierowcą w czołówce W R C był zawsze Richard Burns, już od lat nieżyjący. I też właśnie jak widzę te wszystkie jakieś tam czczenia Barnesa, to też sobie zawsze myślę, a tak wspominacie gościa, który i tak był, no, no, no nie, nie powinno się o zmarłych mówić źle, no to może nie powiem, ale, ale ciśnie się takie pewne słowo, pewne określenie. Ale wracając, bo znowu mi wychodzą dygresje nad dygresjami. Andreas Mikkelsen jeździł będzie w trzecim samochodzie, dzielił go będzie z Lapim i z Sordo. Efektem czego można powiedzieć, że pojadą pewnie po trzy cztery rajdy. No chyba że jednak Hyundai wystawi cztery samochody, no bo jeszcze przecież Suninen, co z Suninenem? Hyundai zapowiadał te cztery auta, teraz o tym jest cicho, więc nie wiadomo, czy się tego będą trzymać, czy nie. No byłoby super, gdyby przynajmniej w niektórych rajdach pojechały cztery Hyundaie, ale no czy tak się wydarzy, no to będziemy to widzieć, będziemy sobie o tym na pewno mówić. Ja natomiast uważam, że jest to tak czy inaczej strata fotela, marnowanie fotela, bo tak, Andreas jest doświadczony, raczej będzie przywoził punkty na poziomie Sordo, nie na poziomie Lappiego. Moim zdaniem będę bardzo zaskoczony, jeśli Andreas będzie szybszy od Lappiego. Ale tak czy inaczej te punkty mogliby przywozić też inni kierowcy z mniejszym doświadczeniem, przy okazji zbierając to doświadczenie. No więc kto mógłby to być? Oczywiście Lindholm, e, oczywiście Solberg, Formo Greensmith, Pajari Munster, Liname, Rossel, Heikkilä, Joona, Marczyk, a ze starszych no to właśnie Suninen albo Kaito nawet. Kurczę, mistrz świata W R C dwa Challenger mógłby kilka tych rajdów gdzieś tam pojechać po te punkty dla jednego, drugiego czy nawet trzeciego zespołu fabrycznego. Myślę, że byłaby to kwestia po pierwsze sponsorska na pewno, ale też jakiegoś takiego zdroworozsądkowego podejścia, zwłaszcza na rajd polski. Dla Kajetana pojechanie Pumą Rally jeden, e, punktowanie dla M-Sportu, Niech to może pan Maciek Woda, jeśli jakimś cudem by to do niego dotarło, podrzuci Milnerowi czy, czy, czy Wilsonowi. Czemu nie? I cóż, Mikkelsen powiedział, że będzie wspierał Neuville'a i Tanaka w walce o tytuły w W R C wśród kierowców i wśród producentów, czyli innymi słowy podda się wszelkim poleceniom zespołowym. To już jest bardzo dobre pierwsze zdanie z jego strony. Jak to wyjdzie, no, będziemy widzieć w praniu. Zapowiedzi sezonu na razie jeszcze dość odległego, jeszcze mamy półtora miesiąca do rajdu Monte Carlo. Nie wiemy, kto w nim wystartuje, nie wiemy w ogóle, kto wystartuje w samochodzie M-Sportu. Dalej nic w tym temacie się nie mówi. Ja dalej wcale nie jestem przekonany, czy M-Sport pojawi się w Monte Carlo i w trakcie całego sezonu jako zespół fabryczny. Zobaczymy, miejmy nadzieję, że tak. Pozostając jeszcze w Hyundaiu, a jednocześnie już pomału kończąc tą część naszego vloga, to Ott Tanak odbył już pierwszy test, układ sponsorsko-umowny pomiędzy nim a M-Sportem i nim a Hyundaiem pozwolił na to, że jeszcze przed końcem roku Tanak wsiadł do Hyundai'a i dwadzieścia Rally jeden, pojeździł nim po jakimś zniszczonym szutrze gdzieś we Francji. Wypowiadał się, że samochód jest bardzo szybki, wydaje się być solidniejszy. Podkreślił, że późna decyzja Koreańczyków o tym, żeby pozostać w samochodzie z samochodem Rally jeden w W R C sprawiła, że model w roku dwudziestym drugim był niedopracowany. Ten samochód miał wiele mankamentów, które już są zlikwidowane, zatem bardzo pozytywne pierwsze wrażenie Tanaka z testów Hyundaiem. Zobaczymy, jak to się przełoży na odcinki specjalne, a odcinki specjalne w miniony weekend rajdu i teraz uwaga, Rallye National Hivernal de Deville, de runda Pucharu Francji w każdym razie z bazą w Lage de Lomb. Kapitalnie, to ja nie umiem francuskiego, ale zawsze sobie mogę trochę połamać język, spróbować. Była areną dobrych testów, ponieważ odbywał się ten, ten rajd w województwie ze stolicą w Gap, jakkolwiek to Francuzi fachowo nazywają, w gminie Gap. Zatem świetny test przed Monte Carlo, asfaltowy rajd i w tym rajdzie widzieliśmy między innymi Samiego Pajari i Enni Malkonen, którzy jechali G R Yarisem Rally dwa. Ponieważ jeszcze te papiery nie zostały przez F I A przyklepane, jeszcze nie ma ten samochód formalnie homologacji, to jechali jako załoga zero, jako zeróweczka. No i bawili kibiców, wyglądało to ładnie na trasie. Natomiast o zwycięstwo, zresztą z sukcesem, zawalczył fabryczny Citroen, którego w tym roku już nie będzie, w sezonie dwadzieścia cztery już nie będzie przygotowywał zespół P H Sport, tylko fabryczne Citroeny będzie teraz s-, przygotowywać grupa D G Sport Competition. I te dwa Citroeny dla Nikołaja Griazina i Konstantina Aleksandrowa oraz Johana Rossela i Arnonda Dunanda wystawione były właśnie w tym rajdzie i to te dwie załogi właśnie w takiej kolejności, co jest może być zaskoczeniem, zajęły dwa najwyższe miejsca w tym rajdzie. Nikołaj Griazin objechał Johana Rossela, uwaga, o półtorej minuty. Bardzo, bardzo duża różnica dla debiutanta w tym samochodzie względem Rossela.
Niesamowite tempo Gryazina. dziesięć odcinków specjalnych, to nie był jakiś bardzo długi rajd, ale, jedno, ale no, jestem zaskoczony, że Gryazin objechał Rossella w, w Rossella samochodzie tak naprawdę na dzień dobry. E, oprócz nich byli jeszcze Greg Linam z Jamesem Morganem, jechali Fabią R S Rally dwa, ale dojechali tylko do trzeciego odcinka specjalnego i się rozbili, zatem tyle w temacie tego rajdu i testowania przed Monte Carlo. Tych testów na pewno w najbliższych tygodniach będzie jeszcze kilka, będziemy o nich też wspominać. Będziemy na pewno jeszcze wracać do G R Yarisa Rally dwa, a teraz powiedzmy dwa słowa o G R Yarisie Rally jeden, bo w końcu Yaris nie wygląda jak samochód przedstawiciela handlowego z przyklejonymi kilkoma czarnymi i czerwonymi naklejkami. Toyota Gazoo Racing pokazała malowanie na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty i nowy G R Yaris Rally jeden wygląda po prostu kapitalnie, jest cały czarny w takim lekkim matowo-satynowym kolorze z napisami oczywiście G R. Wygląda bardzo bojowo, no i biorąc pod uwagę historyczne zależności, to ten czarny samochód może naprawdę namieszać, bo czarne samochody rajdowe zawsze dobrze wyglądały i dobrze jeździły, czego przykładem niech będą chociażby Fiesty M-Sportu z sezonu dwunastego albo trzynastego. Teraz widzicie zdjęcia i wam też napiszę, napiszę, w którym to było sezonie dokładnie. Ja pamiętam te Fiesty, wyglądały wtedy bombowo, fantastycznie. No i ten G R Yaris w końcu też tak wygląda, a powinien tak wyglądać od samego początku. Druga strona karteczki i mamy kwestię, która też nas bardzo nurtuje, kwestię przepisów na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty i dalsze. F I A ze specjalną grupą rajdową próbuje uatrakcyjnić rajdy, zwłaszcza chcą uatrakcyjnić niedzielę i w tym celu będzie nowa punktacja od przyszłego już sezonu, którą ogłoszono i której nie podano. Czyli będzie nowa punktacja, ale na razie Wam nie powiemy jaka. Ma ona uatrakcyjnić właśnie głównie niedzielną część rajdu. Z takich zmian regulaminowych ustalono też, że w ramach cięcia kosztów w przyszłym roku będą tylko trzy zestawy hybrydowe na każdy samochód Rally One e, oraz na odcinku testowym samochody Rally One będą miały tylko dwa przejazdy, a trzeci przejazd będzie też obowiązkowy, ale będzie się odbywał z przedstawicielem F I A lub wskazaną przez F I A osobą, czyli krótko mówiąc będą to takie V I P-owskie przejazdy dla gości w samochodzie Rally One. Plany. Kolejne plany, jeszcze do końca nie ogłoszone, to skrócenie formatu rajdów W R C. Ja strasznie się tego obawiam, bo dalsze skracanie rajdów nie wpłynie na zwiększenie ich popularności. Rajdy nie mogą być krótsze, rajdy powinny być dłuższe, rajdy powinny, jak to właśnie pan Sobiesław Zasada mówił w Żegocinie, powinny być dłuższe, powinny mieć po sześćset, tysiąc nawet kilometrów O S-owych miały rajdy właśnie na przykład Safari w latach jeszcze dziewięćdziesiątych, ale niech te rajdy W R C mają właśnie po te trzysta pięćset kilometrów, naprawdę nie mniej, niech one trwają cztery pięć dni, to nie ma znaczenia negatywnego dla oglądalności. Oglądalność trzeba czym innym podbić, nie skracaniem rajdów, to tak jakby próbować upchać do kieszeni coś ważnego, jakieś ważne dokumenty, bo jak są rozwieszone, to, to ich nikt nie przeczyta. To, to wcale tak nie jest. Zatem planuje się, żeby minimum trzy dni plus w czwartek już odcinek testowy zbunkrować do minimum trzech dni, w tym już odcinka testowego. Tak było w Estonii w roku dwudziestym, jak w ramach pandemii, w ram-, w trakcie pandemii, w ramach próby dokończenia tego sezonu W R C dwa tysiące dwadzieścia wrzucono, właśnie wrzucono rajd Estonii, który był tak skrócony, który miał w piątek rano odcinek testowy, w piątek po południu pierwsze próby, sobota pełna rajdu i połowa niedzieli. Taki dość skrócony, no ale to była, to była sytuacja wyjątkowa, była pandemia, nikt tego rajdu nie traktował jako czegoś stałego. Nawiasem mówiąc, ostatnio też podniesiono w, na Dirtfishu był taki artykuł na temat rajdu Monza Rally Show, na temat Monza Rally, która była przecież finałem W R C przez dwa lata z rzędu. I o tym, że taki rajd tak naprawdę miał bardzo dużo magii dla W R C. Ja się z tym sto procent zgadzam. Taka Barbórka W R C, bo to tak, tak ten rajd określiłem po tym, jak go miałem okazję widzieć jako, jako kibic te dwa lata temu. Pozwoliła zobaczyć wielokrotnie samochody, bardzo blisko. Rajd mimo wszystko był trudny, mimo wszystko był techniczny. No i może jest miejsce, myślę, dla tego typu wydarzenia w W R C i niech ono wtedy będzie faktycznie trochę bardziej okrojone, ale z drugiej strony nie możemy właśnie na przykład myśleć o tym, żeby zrobić rundę W R C na torze bez odcinków poza torem i niech ona się zamknie w dwóch dniach. Nie, nie, to już byłaby przesada w drugą stronę i też nie uważam, żeby to było dobre. Następna rzecz, o której się mówi, to o tym, że po sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym znikają samochody Rally jeden. Samochody Rally jeden są za drogie. Nowa królewska kategoria ma bazować na samochodzie Rally dwa, ma być głośniejsza i troszeczkę szybsza, mieć nieco bardziej rozwinięte aero, ale też bez przesady. No i prawdę mówiąc, według mnie to i tak jest za dużo. Nie mamy takiej potrzeby, żeby ten samochód był nie wiadomo jaki szybki. No niech on będzie głośniejszy, to jest bardzo dobry ruch. Niech on ma trochę więcej mocy, chociaż tu się mówi, że nie mogą być aż tak szybkie jak Rally jeden, bo nie są tak bezpieczne. No to przecież bezpieczeństwo wymuśmy, bezpieczeństwo wrzućmy. Bezpieczeństwo to jest coś, co się opracowuje raz, co się nie zużywa, to nie jest silnik, tutaj nie szukamy dziesiątych części milimetra, to jest kwestia wsadzenia grubszych rurek i większej ilości pianki w konstrukcję szkieletu, który i tak jest w przypadku Rally jeden mógłby być na przykład wspólny, a w przypadku Rally dwa no, no ma jakieś, jakieś ogólne zarysy parametrów przepisów, które zmieszczą się w Fabii, zmieszczą się w Yarisie. No i, i po co nam, po co nam jakieś większe kombinacje? To wystarczy. Zatem Ma być samochód Rally dwa Plus nową kategorią królewską i teraz nie wiedzą, jak to nazwać. To ja mam propozycję. W R C. Nie ma nic złego w tym, żeby to po prostu było określone jako World Rally Car kolejnej ewolucji, kolejnej generacji. Mieliśmy W R C dwa zero, mieliśmy W R C jeden sześć Turbo, mieliśmy W R C dwa tysiące siedemnaście i teraz mamy nagle Rally jeden. Zamiast to nazwać W R C Hybrid. Po co na siłę wyszukaliśmy nową nazwę? To tak jak, jak, jak Toyota w pewnym momencie Corollę nazwała Aurisem. No to dalej była Corolla. Nawet w sedanie to się dalej nazywało Corolla, więc po co te zmiany? Samochód W R C dwa tysiące dwadzieścia sześć bazujący na samochodzie Rally dwa z minimalnymi przeróbkami. Więcej bezpieczeństwa, więcej mocy wystarczy. Takie jest moje zdanie. A z takich rzeczy, bo to są cały czas plany, z takich rzeczy pewnych to w sezonach dwa tysiące dwudziestym piątym i sześć dostawcą opon będzie Hankook. No i moim zdaniem jest to zła rzecz. Zresztą złą rzeczą jest też to, że teraz jest Pirelli. Złą rzeczą było wcześniej Michelin, B F Goodrich i tak dalej. Ostatni sezon dobry to był ten, w którym mieliśmy Michelin i Pirelli. Generalnie nie powinno być monomarki oponiarskiej, takie jest moje zdanie, bo po pierwsze więcej producentów opon to większa konkurencja, to niższe ceny dla zawodników. Po drugie, większa konkurencja na kolejnym po-, poziomie sprawia, że my jako konsumenci też możemy się zastanowić, a może Pirelli, a może Michelin, a może Hankook, może B F Goodrich. Jest tych producentów przecież pełno. Jeździmy na Continentalach, na Dębicach, na Barumkach, na, na wszelakich... O, Barum, <laughs> też kapitalna marka związana przecież z naszym ukochanym sportem. Zatem ja uważam, że monomarka oponiarska nie jest dobra. Proponowałbym powrót do czasów, kiedy były co najmniej dwie marki w W R C. Zresztą to samo jest w Formule jeden, też monomarka nie jest dobra, też był czas, kiedy mieliśmy Michelin i... Nie Goodyeara, co tam było to drugie? Bridgestone'a. No i, i też na jednych torach wyścigowych lepiej sprawowały się Michelin, na innych Bridgestone'y. Było ciekawie, było, było naprawdę bardzo to atrakcyjne dla kibiców. Ostatnia rzecz, o której się mówi też już w kategorii raczej przyklepanych kwestii, to wprowadzenie limitu budżetowego wzorem Formuły jeden właśnie dla zespołów fabrycznych. Jak to będzie wyglądać, jak się to będzie rozwijać, będziemy o tym mówić. A na koniec zostawiłem małą plotkę, bo tak jak P H Sport w Citroenie został zastąpiony przez D G Sport Competition, tak Toksport nie będzie już obsługiwał fabrycznego zespołu Skody. Plotka mówi, podkreślajmy to, plotka mówi, że zespół fabryczny Skody będzie wystawiał się sam jako fabryczna Skoda, tak jak to było dawniej, natomiast Toksport nie zostanie na lodzie. Toksport ma obsługiwać fabryczny zespół Toyoty i właśnie przy współudziale inżynierów niemieckich z Toksportu, inżynierowie z Jyväskylä, z Toyota Gazoo Racing, z departamentu rajdowego będą usuwać bolączki wieku dziecięcego w G R Yarisie Rally dwa w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. Co wy o tym myślicie? Czy to jest dobry pomysł? Ja myślę, że jak najbardziej, zwłaszcza że tylko po raz kolejny podkreśla to, że fabryczna Skoda jest fabryczną Skodą, fabryczna Toyota będzie fabrycznym Toksportem, fabryczny Citroen to jest ten D G Sport Competition.
Bardzo dobrze, że jest więcej fabryk, bardzo dobrze, że one się nie kryją z tym, że są fabrykami. To się tak już no, mówi wprost w przypadku Citroena. No, fabryczne Citroeny obsługuje D G Sport. Mówi się, że ci inżynierowie z Toksportu pomogą inżynierom fabrycznej Toyoty w doskonaleniu G R Yarisa. Więc mamy zespoły fabryczne, które będą miały te auta na bieżąco doskonalone, na bieżąco poprawiane. No i siłą rzeczy będą znowu szybsze od prywaciarzy. Od prywaciarzy, wśród których my mamy nasz wielki polski sukces mistrzów świata Kajetana Kajetanowicza i Maćka Szczepaniaka. Z tym po raz kolejny, po raz kolejny podkreśleniem tej radosnej kwestii chciałem Was zostawić, życzyć Wam spokojnego dnia, tygodnia, jeszcze raz zaprosić na test Clio, zaprosić na wywiad z Miko Marczykiem i do zobaczenia.